Siemaneczko, jestem RafczesTV i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś mega wielki opening, otwieramy 1000 sztuk Slightly Rusted Armorów, najlepszych zbroi do odrdzewienia. Z tych oto zbroi możemy odrdzewić Brass, Plate, Knight, Paladin oraz Crown i Golden Armor. Liczymy na jak największą liczbę sztuk Golden Armorków. Na serwerze Damora średnio jeden taki armor kosztuje 2,6k. Da radę kupić taniej, mi się trochę udało, troszeczkę zdobyłem sam, troszeczkę pewną ilość sztuk dostałem od widzów, za co bardzo serdecznie dziękuję, dlatego dziś prawdopodobnie już ostatni opening z tej oto rzeczy, bo w sumie zrobiliśmy na 125 tysięcy, to już raczej nie ma sensu robić kolejnego openinga na 10 tysięcy sztuk. Niech inni się bawią, jeśli mają na to po prostu ochotę, my odrdzewiamy 1000 sztuk. Średnio 2,6k, zobaczymy, ile wyjdziemy profitu, czy po prostu wyjdziemy na czysty waste. Odrdzewiamy, zobaczymy, przekonamy się. Jeśli jesteście nowi, zostawcie suba i ocencie szczerze ten film, dlatego zaczynajmy więc.
Look at Snow White eating rotten apples. Dirty bass that be coming at you. Roller coasters like a supernova. I'm the ringmaster, this my tabernacle. See you screaming, I'm like, what for? Oh, you pop more? I got popcorn. I haven't wake up on the wrong lawn, so we won't stop. It's a lost cause. Take a look through the peephole. Yo, everybody's getting geek, bro. Stop the hate and let them neeks know that we turn the club into a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club, yeah, we turn the club to a freak show. Turn the club into a freak show.
When I'm with you, I am able to keep pushing my limits and all the drive that I have, well, I'm going the distance with I didn't know what I had till I knew what was missing, and everything that I dread, well, I built a resistance with you. Catch me when I fall, and I'll keep you off the ground. You were gone, I wish you'd stay. I could look at you for days. Time was well spent, that's when I knew that I need to spend my life here with you. Take your time, not in the fast lane. I understand that you've been broken too many times, but I'll be waiting to mend your wounds from all you've taken. But if we listen to each other and made our mistakes, then I can show you who I am, because I'm not the same. I'm better with you. I'm better with you. I'm better with you. Catch me when I fall, and I will keep you off the ground. That's when I knew that I need to spend my life here with you.
No i czas na podsumowanie. 295 Brass Armorów, 18 Crown, 1 Golden, 180 Knight Armorów, 208 Plate Armorów. Wydaliśmy na to 2 miliony 881 golda średnio. Czasem mniej, czasem więcej, czasem wcale, ale po prostu to uśredniłem, bo nie robiłem aż takich notatek, ile po prostu na to wszystko wydałem. A zarobiłem na tym wszystkim 1 milion 298 450 golda, czyli wyszedł na tym waste ponad 1,5 miliona golda, plus jeszcze dodać removery, za które wydałem 50 tysięcy golda, to wyszło całkiem nieźle. Generalnie spodziewałem się, że będzie troszeczkę więcej Golden Armorów. Paladin Armor nie zleciał mi nawet jeden, z czego jestem naprawdę bardzo, bardzo ale to w szoku. Generalnie kolejny opening, na którym mamy waste. <laughs> Nie powinno mnie to dziwić, ale jak to u hazardzisty bywa czasem, raczej często człowiek się łudzi, że wyjdzie na plus. Także tak wyglądał ten opening. Napiszcie w komentarzu, co o nim sądzicie, co byście chcieli zobaczyć w kolejnym odcinku, bo już 10, tak jak zawsze, tradycja, co 5 dni odcinek, kolejna nagrywka, także życzę Wam miłego dnia, a tak poza tym takim słowem zakończenia, teraz różnie pracuję naprawdę, więc prawdopodobnie dzisiaj będzie stream w nocy, czyli po godzinie 24. Także do zobaczyska z niektórymi. Pa, pa, hej!